Nie powiecie mi, że to jest piwnica. To jest miejsce, siłownia przede wszystkim, świetnie wyposażona, a dwa miejsce, w którym każdy fan boksu zachowywałby się jak nastolatka na dobrym koncercie. Zobaczcie, jakie pamiątki. Mamy tutaj rękawice Lennoxa Lewisa, to co widzę na pierwszy rzut oka, Wladimira Kliczki, Floyda Mayweathera. No, widać, co pasjonuje właściciela tego domu. Ta siłownia przechodzi nam jeszcze dalej. Tutaj mamy strefę spa, czyli saunę. I idziemy jeszcze dalej. Jesteśmy w piwnicy. Kuchnia z własnym barkiem. Tutaj możemy przyjąć naszych przyjaciół na jakiejś nieoficjalnej lampce wina. I stąd przechodzimy już dalej do drugiej części domu.